Ubezpieczenia można sprzedawać na wiele sposobów. I to zdanie, choć banalne, skrywa w sobie wiele możliwości i strategii. Dzisiaj odkryjemy praktyczne podejścia, różnorodne metody i skuteczne strategie, które pozwolą nam zrozumieć, dlaczego nie ma jednej ścieżki do sukcesu w tej dziedzinie. Ja nazywam się Mateusz Bukowski i w tym filmie sprawdzimy, jak dzięki wizytówce Google dojść do ubezpieczenia ze składką 60 tysięcy złotych, czy cena to jedyna rzecz, którą agenci mogą konkurować, co pralki mają wspólnego z samolotami, jak dzięki ubezpieczeniu przyczepki dojść do ubezpieczenia całej floty pojazdów, czy Facebook to jedyne social media, na którym możemy znaleźć klientów na ubezpieczenia. Zapraszam. Od wizytówki Google do polisy ze składką 60 tysięcy złotych. Z pewnością mieliście już do czynienia z wizytówkami Google, gdy szukaliście jakichś informacji w wyszukiwarce. Z reguły informacje z wizytówek pojawiają się na pierwszej stronie wyszukiwania i właśnie to narzędzie do sprzedaży ubezpieczeń wykorzystała nasza pierwsza bohaterka. Martyna, bo tak ma na imię nasza pierwsza bohaterka, tworząc swoją wizytówkę Google, poza podstawowymi informacjami takimi jak adres i godziny otwarcia, zainwestowała również w wirtualny spacer, dzięki czemu klienci, zanim trafią bezpośrednio do jej biura, już wiedzą, jaka atmosfera panuje tam w środku. Ale to nie wszystko. Ponieważ na wizytówce Martyny znajdziemy jeszcze coś, co znacząco wpływa na przekonanie klientów, a są to opinie innych zadowolonych klientów. I jak sama podaje, na chwilę pisania tego tekstu mam już 143 opinie, co w branży ubezpieczeniowej jest dość dużym sukcesem. I to właśnie dzięki tej wizytówce do Martyny trafił pewnego razu klient z trudnym tematem, które po czasie Martyna przekuła na polisę ze składką 60 tysięcy złotych. Jak z łazika zrobić stałego klienta? Każdy z nas to przerabiał i z pewnością nikt z nas tego nie lubi. Mówię tutaj o łazikach, czyli o klientach, którzy chodzą od biura do biura w poszukiwaniu oferty tańszej choćby o 5 zł. Pytanie, czy na takich klientów jest jakiś sposób? Czy w takich sytuacjach musimy zawsze konkurować tylko ceną? Pewnie przy ubezpieczeniach obowiązkowych tak, ale przy ubezpieczeniach majątkowych możemy się już wykazać. Potrzebne jest tylko zaangażowanie, merytoryka i odpowiednie nastawienie. Dokładnie w ten sposób postąpiła Beata, do której klient przyszedł już z gotową ofertą z pewnej porównywarki. Postawiłam wszystko na jedną kartę. Nie miałam ochoty walczyć z jakąś porównywarką z internetu. Widać, że klient to łazik. Przyszedł teraz do mnie, potem obejdzie całe miasto. Spojrzałam na dowód rejestracyjny, by sprawdzić jego imię i wypaliłam głosem możliwie stanowczym i uprzejmym. Panie Stanisławie, Jak mamy się bawić w kto da taniej, to ja panu powiem bez liczenia, że zaraz zrobię tę polisę nawet za 1000 zł. Dalej nie będę cytować, ale ostatecznie Beata przedstawiła różnicę między ofertą z porównywarki a rzetelnie przygotowanym ubezpieczeniem. Ostatecznie klient kupił u niej to ubezpieczenie i w tym momencie ubezpiecza również mieszkanie i inne swoje samochody. Od OC na przyczepkę do ubezpieczenia całej floty pojazdów. To, z czym klientom kojarzą się ubezpieczenia, to fakt, że można wystawić je w dowolnym miejscu i o dowolnej porze. Wystarczy tylko dostęp do internetu i chęci agenta. A z tym czasem bywa różnie. Szczególnie gdy klient chęć zakupu ubezpieczenia wyraża w sobotę późnym popołudniem. Pół biedy, gdy chodzi o grę wartą świeczki. Problem pojawia się, gdy klient na gwałt potrzebuje ubezpieczyć przyczepkę lub motorek, gdzie jak wiadomo składki do najwyższych nie należą. Co wtedy zrobić? Mamy dwa wyjścia. Możemy się poświęcić i przygotować klientowi ubezpieczenie, albo możemy go zbyć i odesłać go do innego agenta. I to na takiej sytuacji zyskała właśnie Joanna, choć wcale nie miała prostej decyzji. Bo z pewnością nie jest łatwo przerwać sobotniego grilla i z uśmiechem na twarzy zabrać się za wypisywanie ubezpieczenia OC. Więc jak to się skończyło? Wzięłam dane, wystawiłam przyczepkę. Wszystko zajęło mi może 15 minut. Pan na koniec stwierdził, że przeniesie cały majątek do mnie. Zorientowałam się, że nie zapytałam go, czym się zajmuje. Okazało się, że jest właścicielem firmy transportowej i do dziś ubezpiecza mu flotę jego aut. Co pralka ma wspólnego z samolotami? Kolejna historia, którą Wam opowiem, jest odlotowa, dosłownie i w przenośni. Jednak zanim Wam ją opowiem, muszę zrobić krótkie wprowadzenie. Ubezpieczenia można sprzedawać na Facebooku i to jest fakt. Jednak klient, zanim zdecyduje się nam zaufać, musi się do nas przekonać. Według różnych danych klient potrzebuje od kilku do kilkunastu kontaktów z naszą marką, zanim zdecyduje się na nasz produkt czy usługę. No okej, ale zapytacie, co to za kontakty? Social media, w tym Facebook, daje nam ku temu wiele możliwości, ponieważ możemy pisać teksty, dodawać zdjęcia, nagrywać relacje, stawiać całe filmy, czy przeprowadzać audycje na żywo. Jak więc widać, sposobów jest wiele, ale wszystkie one mają jeden wspólny mianownik. Każdy materiał, który opublikujemy, musi się czymś wyróżniać. Tak też było w przypadku Katarzyny, która w swoim poście opisała historię naprawy swojej pralki dzięki usłudze Assistance. Post wzbudzał ogromne zainteresowanie i miał mnóstwo wyświetleń. Okazuje się, że większość klientów nie ma świadomości o istnieniu w pakiecie takiej usługi, ale było coś jeszcze. Totalne zaskoczenie. Otrzymałam wiadomość mniej więcej takiej treści. Skoro wyszukujesz takie niuanse i tak dokładnie analizujesz umowy, to może podejmiesz się nietypowego ubezpieczenia. Chodziło o ubezpieczenie samolotu, konkretnie awionetki. Jak widać, nieszablonowe podejście skończyło się nieszablonowym ubezpieczeniem.
Życie poza Facebookiem, czyli gdzie jeszcze można znaleźć klientów na ubezpieczenia. Ostatnia historia, którą mam Wam do przekazania, udowadnia, że na portalach społecznościowych innych niż Facebook również można znaleźć klientów na ubezpieczenia. I choć na początku tego filmu przedstawiłem Wam świetny przykład z wizytówkami Google, to ten kolejny powinien Was w tym przekonaniu tylko utwierdzić. Poznajcie więc Annę. Anna swoje działania postanowiła skupić na LinkedInie. Anna po miesiącu od zbudowania relacji z potencjalną klientką zawarła dla niej 5 polis na życie za ponad 30 tysięcy złotych rocznej składki. A jeśli tego Wam mało, to dodam, że wszystko zaczęło się od pytania o ubezpieczenie dla dzieci. Ale żebyście nie myśleli, że na LinkedInie wszystko dzieje się tak łatwo, bo jak sama Anna pisze, postanowiłam, że każdego dnia będę poświęcała co najmniej 4 godziny na wchodzenie w interakcję z osobami, których nie znam osobiście. Część z tych kontaktów udało mi się przekształcić w długofalowe relacje, a niektóre z nich są obecnie moimi klientami. Oczywiście sposobów na skuteczną sprzedaż ubezpieczeń jest o wiele więcej, a nie ma nic lepszego niż czerpanie z doświadczeń innych. Warto więc wdrażać w życie sprawdzone sposoby, tym bardziej gdy jest ku temu świetna okazja. Wymienione dziś przykłady pochodzą z książki Jak sprzedawać ubezpieczenia, czyli historia 100 agentów ubezpieczeniowych, wydanej przez Marcina Kowalika, a wspomniane przeze mnie historie to namiastka tego, co znajdziecie w środku. Z tego miejsca należą się ogromne podziękowania i wielkie brawa dla Marcina za to, że zebrał tylu świetnych agentów, tyle świetnych historii w jednym miejscu. Jestem pewien, że wiedza zawarta w tej książce jest i będzie ponadczasowa i posłuży agentom, którzy sięgną do niej teraz, ale też posłuży agentom, którzy przeczytają ją po raz pierwszy za 10 lat. No i trzeci powód, jeżeli jeszcze Was nie zachęciłem do zakupu tej książki, to fakt, że sam zostałem jednym ze współautorów, z czego się ogromnie cieszę i jestem bardzo z tego dumny. Tak więc jeżeli jeszcze nie macie egzemplarza swojej książki, to klikajcie w link zamieszczony w opisie tego filmu, tutaj na dole. I gwarantuję Wam, że inwestycja w tą książkę zwróci się Wam po przeczytaniu i po wdrożeniu już pierwszych wskazówek z pierwszego rozdziału. Dziękuję, że wysłuchaliście mnie do końca. Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie je w komentarzach. Do następnego. Cześć.